Chłodziarko-zamrażarka Hotpoint Ariston X H dziewięć T trzy Z X O J Z H to bezpieczniejsze przechowywanie żywności. Dzięki systemowi Total No Frost, który zapewnia równomierną temperaturę podczas pracy, chłodziarko-zamrażarka nie ulega oszronieniu i pracuje cicho w trybie Super Silent. System Active Oxygen dwa zero naśladuje występujący w przyrodzie sposób powstawania świeżego powietrza. Eliminuje przez to bakterie i nieprzyjemne zapachy. Dodatkowa izolacja przedziału na owoce i warzywa pozwala na zachowanie ich zdrowotnych właściwości. Natomiast filtry etylenu pozwalają dłużej zachować ich zapach i smak. W strefie trzy w jednym możesz zarówno mrozić, chłodzić, jak i bezpiecznie rozmrażać żywność. Klasa efektywności energetycznej A plus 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 oznacza dużą oszczędność prądu. Urządzenia w tej klasie pobierają około pięćdziesiąt procent mniej energii w porównaniu z klasą A plus. Chłodziarko-zamrażarka Hotpoint Ariston X H dziewięć T trzy Z X O J Z H. Żywność świeża przez dłuższy czas.